20 W Jureczku dałem teraz. Także z 5 zrobiłem 20. No i podejrzewam, że może troszkę się poprawiło, także no nadaje z mocą takiego tam Lincolna, nie wiem, 20, 25 ma Lincoln 15, zależy kto jak tam to ustawi. Jak to leci teraz?
No jest lepiej, lepiej jest wyraźniejsze. No w FM-ie no to 25 jest wskazane, 25 W.
Jasne, fajnie, ja cię spokojnie odbieram. Jurku, ja to nagrywam teraz tą rozmowę naszą i dam to na moją stronkę na YouTube, na internet, żeby pokazać kolegom, jak to idzie w FM-ie między tobą a mną, Jurek Przemyśl i Krzysztof Neapol. Także masz zaszczyt wystąpić tutaj właśnie w internecie, że tak powiem, za twoim przyzwoleniem. No, nagrywam ten filmik, żeby to, wiesz, tam udokumentować. Proszę, Jurku.
Żeby to uwiarogodnić, więc dlatego to przedstawisz, że rozmowę jaka miała miejsce i ma obecnie, jaka jest możliwość osiągów radia i anteny, w jaki sposób to dochodzi, gdy nadaje 161 Wiktor Alfa 013 QTH Przemysł Jurek. Więc proszę, dalej kontynuujemy rozmowę.
No, wszystko gitarka jest. Ja przez chwileczkę jeszcze tu przeskoczyłem, żeby utrwalić to z anteny pionowej, jak się odbierałem i z poziomej, także no troszkę szumy tam naszły, także jednak kierunek swoje robię. Także Jureczku, tak to wszystko wygląda, fajnie. Ja ten filmik później wrzucę na YouTube, na moją stronkę. Jak masz tam gdzieś jakiś znajomych dostęp do komputera, to wpiszesz tam 1MK315 Krzysztof Neapol i zobaczysz sam siebie, jak ja ciebie tu odbieram w FM-ach. No, ja teraz dałem 30 W i teraz jeszcze się rozkręcę tutaj, proszę, jest na tym. Teraz dałem 90, nie wiem, no tak se daję, żeby pokazać, że mogę tu sobie coś, wiesz, pozmieniać i w sumie to tam, wiesz, to wiadomo, że to wszystko pływa, ale wiadomo, o co chodzi. Proszę, Jureczku.
No, muszę się tylko pod jednym zmartwić, ja nie mam komputera, nie mam. Syn jeszcze jak tutaj u mnie mieszkał <clears throat> i przed tym jak zawarł związek, wtedy chodził do szkoły, miał komputer, ale w chwilę kiedy się wyprowadził, komputer mnie jakoś nie pociągał, nie pociągał. On tu tam siedział godzinami, aż trzeba było w końcu brać go gonić, żeby to wyłączył i się zajął nauką i tak dalej. No a później, no to żeby sobie gdzieś poszedł na dyskotekę, a nie siedział i nie, bo wzrok straci. Także ja komputera nie mam. Proszę.
Jasne, fajnie, bo mi się tutaj pamięć